Najmłodsza kwatera Prince'a, jak widać, Manisol trzyma się w najlepsze. Spadło 17 mm. No i widać, że bardzo dobrze się trzyma. Nie będę się zatrzymywał, bo mi naleci. Bym musiał siewnik zakręcić. Ale widać, że jest biało, także zdaje jakoś egzamin. <clears throat> Myślę, że 17 mm i nadal jest. No to chyba nie jest zły wynik. No. Będziemy obserwować dalej. Odwrócimy się w drugą stronę. W drugą stronę będziemy jechać, zobaczycie, tak samo jest biało. To pod słońce to nie widać za bardzo. Kolejny sierżną, bo już jest mokro. No i w drugim rzędzie to samo. Lusterka sobie musiałem pozakładać, bo przy tym opryskiwaczu ja nic do tyłu nie widzę. To już potłukłem oczywiście.
Już przywożę puste. Jeszcze mi zostało chyba 50 palet w komorze. No i już kończę handel. Zostało tu trochę. Widać. Samochód już załadowany. Także jadę dzisiaj ostatni kurs. No i w poniedziałek będzie, no tyle mi zostało tam garstka. I tyle mi zostało do wywiezienia, ale to już w poniedziałek zrobię dwa kursy. Zamykamy drzwi i jedziemy. Także po sortowaniu wychodzi w miarę dobrze. Jest, jak wiecie, jest potężna panika na temat tego koronawirusa. No i właśnie jest bardzo duże zapotrzebowanie na owoce, na warzywa. No i nie wiem, jak to się dalej skończy, żeby to nie chciało stanąć teraz cały ten handel, bo to mówią, że zamkną wszystkie sklepy. Także jak mówię, ktoś ma tam pootwierane, no to jest taki ostatni dzwonek, żeby to wszystko sprzedać, wypchnąć. No i niech to idzie, tak? Dobra, zamykamy windę. Jedziemy na firmę rozładować. I to będzie w tym roku już po handlu. I czekamy, co to dalej będzie z tym towarem. Biorę się jutro za sianie saletrzaka. To wrzucę coś, też coś dogram. Połączę dwa filmy z siania. Miałem pryskać miedzią, no ale niestety odpuszczam, bo na sobotę zapowiadają mrozy, także nie ma sensu. I na razie się wstrzymuję i będę dopiero, myślę, poniedziałek, jak się trochę ociepli, zwykłą miedzią zrobić, tą 380 płynną.
Dobra, ja jadę się rozładować i coś potem jeszcze może wieczorkiem z jeden siewnik zrobię, jutro z końcówkę to coś wam dogram. Bierzemy się za sianie saletrzaku, to jest z Anwilu, w big bagach po 500 kg i on jest z dodatkiem magnezu. Mamy 4% magnezu. No i wózkiem do góry. Mam od spodu zawór spustowy, bo wszystko mi do big baga, no znaczy do siewnika wszystko nie wchodzi, bo on jest troszeczkę mniejszy. Tamten drugi siewnik, co siałem, on się do saletrzaku nie nadaje, bo on sieje w całość. Także ja muszę tutaj w pasy posiać. <clears throat> No i odmierzamy sobie dawkę, ile wejdzie. Resztę zamykamy, opuszczamy i dawką, jaką będę jechał, to jest około od 200 do 300 kg na hektar. Siejemy w pasy. Dawka azotu będzie troszeczkę zwiększona ze względu na to, że zrobiłem cięcie korzeni, czyli te 20% trzeba więcej tego azotu posiać. No, widzicie, ładnie się sypie, żeby nie gubić nawozu, to sypiemy tyle, tylko ile wejdzie. Żadnych czub, żadnego czuba nie sypię, bo <clears throat> nie ma sensu, żeby to się potem po dołkach mi rozsypywało. Ładnie rozgarnąć. No te 400 kilo w niego powinno wejść. Ładnie się sieje, bo on ma ładne granulki. Też mam dwa rękawy. No i dobra, i starczy. Resztę opuścimy, bo jakby wypadł zawór, to wysypie się na ziemię. Także te 10 hektarów w miarę parę, 5-6 godzin będzie obsiane. No i dobra, resztę niech sobie zostanie. Żeby się nic nie marnowało. O, no i dobra, jedziemy.